Ćwierćfinał Tańca z Gwiazdami przyniósł ogromne emocje. Barbara Bursztynowicz i Michał Kasyn pożegnali się z programem, a ich wzruszające słowa poruszyły całą Polskę. Aktorka nie kryła łez, dziękując partnerowi. Jesteś moją miłością, jedną z największych. Dziękuję za to, że pokochałam taniec. Myślę, że nasza przyjaźń będzie trwała. Publiczność biła brawo na stojąco, a jurorzy nie kryli wzruszenia. Michał Kasyn odwdzięczył się słowami: Basiu, jesteś moją kryształową kulą. Dzięki tobie będę lepszym człowiekiem. To pożegnanie widzowie nazwali najpiękniejszym w historii programu. Pod oficjalnym profilem Polsatu pojawiły się setki komentarzy pełnych podziwu, ale też gorzkich porównań do Agnieszki Kaczorowskiej. Internauci wprost pisali, że Kaczorowska powinna uczyć się klasy od Barbary. Odpadli z wielką klasą i szacunkiem, a nie jak Agnieszka w farsz i żenujące pożegnanie. I można podziękować z klasą? Można. Niektórzy powinni się uczyć od Basi, komentowali fani. Dla wielu widzów to moment, który pokazał, kto naprawdę potrafi przegrywać z godnością. Basia i Michał odeszli w świetle reflektorów, ale zostali w sercach publiczności.